Wojna kulturowa to nie jest tylko popularne hasełko, które jest nadmiernie wykorzystywane przez takie czy inne środowisko polityczne, ale przede wszystkim jest to realny konflikt. Spór zupełnie podstawowych wartości dla milionów osób na całym świecie, spór o tożsamość, wartości i normy społeczne, spór, od którego bardzo trudno współcześnie uciec. I pomimo, że ten konflikt nie rozgrywa się na polach bitew, to w jego wyniku zaczynają ginąć ludzie. Często pomijanym faktem jest to, że wojna kulturowa nie jest zderzeniem tylko dwóch przeciwstawnych frontów, otóż wręcz przeciwnie, ona rozgrywa się na wielu różnych poziomach. Jednostkowym, gdzie zbiera swoje żniwo w postaci tragedii pojedynczych ludzkich istnień, które stają się symbolami całego zjawiska. Zbiorowym, w którym walka poszczególnych grup często przenosi się na ulicę. Oraz instytucjonalnym, gdy starcie odbywa się już z udziałem organów i instytucji państwowych. Czy zabójstwo za poglądy to pojedynczy incydent? Czy takie konflikty są możliwe do opanowania? Czy to już spirala, której nie da się zatrzymać? Oraz kto tak naprawdę nakręca wojnę kulturową? Politycy, media, czy może my sami? Zapraszam na ten trudny, ale bardzo istotny współcześnie materiał. Rozdział pierwszy. Zabójstwa jako symbole. Ambitny, religijny, młody mężczyzna trafiony w szyję pociskiem na oczach setek fanów. Młoda dziewczyna zasztyletowana z zaskoczenia przy obojętnych spojrzeniach wielu współpasażerów metra. Oba te wydarzenia miały miejsce w bardzo krótkim odstępie czasu i pomimo tego, że przede wszystkim są to tragedie osobiste, szczególnie dla rodzin ofiar, to oprócz tego stały się one symboliczne i dotkliwe dla milionów ludzi na całym świecie. W przypadku Charliego Kirka mamy do czynienia z wyjątkowo złożoną historią. Charlie był postacią znaną z amerykańskich mediów, przy tym był też politycznym aktywistą o zdecydowanie prawicowych poglądach. Słynął szczególnie ze swoich akcji, w których był gotowy rozmawiać z każdą chętną osobą, zwłaszcza z tymi, którzy nie podzielali jego światopoglądu. Choć często zdarzało się tak, że obie strony zostawały na końcu przy swoim zdaniu, to wyraźnie dla Charliego ważny był sam dialog. dziesiątego września Charlie Kirk prowadził spotkanie na kampusie należącym do Utah Valley University. W trakcie odpowiadania na pytanie jednego z uczestników, Kirk został postrzelony w szyję. Przetransportowano go do szpitala, gdzie zmarł dwie godziny później. Sprawca został ujęty dwunastego września. Okazał się nim Tyler Robinson, dwudziestodwulatek o lewicowych poglądach. Za dowód w sprawie służą między innymi wiadomości Robinsona, które wymieniał ze swoją transpłciową partnerką, mające wskazywać na planowanie zamachu.
Śmierć Iryny Zarudzkiej miała miejsce dwudziestego drugiego sierpnia w Charlotte w Karolinie Północnej. Pochodziła ona z Ukrainy. W związku z rosyjską inwazją musiała opuścić swój dom i poszukać bezpieczniejszego miejsca. W ten sposób trafiła do U S A. Feralnego dnia Iryna siedziała spokojnie w wagonie kolei miejskiej, kiedy to nagle została zaatakowana przez mężczyznę siedzącego za nią. Napastnikiem był recydywista DeCarlos Brown. Zadał jej trzy ciosy, które w ciągu kilku minut pozbawiły dziewczynę życia. Obie te tragedie stały się szybko przedmiotem dyskusji. Opinia publiczna płonęła, przepełniona gniewem. W przypadku śmierci Iryny Zarudzkiej wskazywano na problemy systemowe. Jej tragedia trafiła do kosza z napisem Ofiara amerykańskiego chaosu. Prezydent Donald Trump wprost przypisał winę za jej śmierć demokratom, którzy, według niego, odpowiadali za niewydolny system sądowniczy. Okazało się bowiem, że sprawca, DeCarlos Brown, był chorym psychicznie człowiekiem z przestępczą przeszłością. W ostatnich latach aż czternaście razy trafiał do więzienia za najróżniejsze konflikty z prawem, między innymi za rozbój z bronią, kradzież, włamanie. Pomimo swojej historii został jednak przez wymiar sprawiedliwości wypuszczony na wolność, gdzie w końcu dokonał makabrycznego czynu. Zwróćmy jednak uwagę na to, co łączy te obie zbrodnie. Z pozoru nie mają one ze sobą wiele wspólnego, bo pierwsza to zabójstwo na tle ideologicznym, dosłownie za poglądy. Drugą natomiast trudno jakkolwiek zaklasyfikować. Obie jednak stały się symbolem szerszego zjawiska i z pewnością przyczyniły się do tego nagrania. Obraz z pociągu, pomimo swojej brutalności, idealnie wpisuje się w narrację prawej strony sceny politycznej w U S A. Widzimy w nim drobną blondynkę, która jest ofiarą ataku ze strony wysokiego, czarnoskórego przestępcy. Ten wizerunek był na tyle silny, że lewa strona sporu politycznego była bez szans w odpieraniu zarzutów republikanów. Oliwy do ognia dodawał jeszcze fakt, że wiele najpopularniejszych mediów informacyjnych traktowała sprawę Iryny pobieżnie, a czasem nawet w ogóle jej nie dostrzegano. To tylko utwierdziło prawą stronę w przekonaniu, że system nie chce dostrzec problemów, które sam stworzył. O ile obraz przedstawiający zasztyletowanie Iryny Zarudzkiej bardzo dobrze oddawał obawy wielu Amerykanów, o tyle zamach na Charliego Kirka wprost utwierdził ogromną liczbę ludzi w tym, że wolność wyznawanych przez nich poglądów jest zagrożona. Bo mamy w tym wypadku prawicowego mówcę, który, choć przez wielu uznawany za kontrowersyjnego, to jednak był dla Amerykanów symbolem otwartości na dialog. I właśnie podczas dialogu Charlie zostaje zastrzelony. Odsuwając na bok jego poglądy, Charlie dyskutował w sposób merytoryczny i kulturalny. Nieistotne jest to, czy miał rację, czy nie. To niech każdy rozstrzygnie sobie sam. Istotna jest jednak postawa, którą prezentował. Postawa dialogu i debaty, czyli w teorii coś, do czego powinniśmy dążyć, niezależnie od tego, po której stronie światopoglądowej barykady aktualnie jesteśmy. I właśnie podczas eventu nastawionego przede wszystkim na dialog, Charlie zostaje zastrzelony przez młodego człowieka o lewicowych poglądach. Hasła i symbole kojarzące się z radykalną lewicą były przez niego wydrapane nawet na pociskach w jego broni. Stąd też opinia publiczna powiązała jego poglądy między innymi z Antifą.
The radical left have compared wonderful Americans like Charlie to Nazis and the world's worst mass murderers and criminals.
Przez lata radykalna lewica porównywała wspaniałych Amerykanów, takich jak Charlie, do nazistów, najgorszych masowo morderców i przestępców na świecie. Tego rodzaju retoryka jest bezpośrednio odpowiedzialna za terroryzm, który obserwujemy dziś w naszym kraju i musi się natychmiast skończyć.
This kind of rhetoric is directly responsible for the terrorism that we're seeing in our country today.
Sytuacji nie poprawiała w tym wypadku karygodna postawa wielu osób, które w mediach społecznościowych wyśmiewały się lub nawet pochwalały zabójstwo Kirka, argumentując to faktem, że był on zwolennikiem liberalnego prawa do posiadania broni. Ten brak zdrowego rozsądku dodatkowo podgrzał atmosferę i konflikt w sprawie śmierci Kirka na linii prawica-lewica. Rozgorzał on tak mocno, że dosięgnął nawet naszego kraju. Mieliśmy u siebie wiceprzewodniczącego Rady Miasta Konina, młodego samorządowca z lewicy, który na TikToku wyśmiewał się ze śmierci Charliego. Z drugiej strony poseł Dariusz Matecki z PiSu chciał przekazywać władzom U S A listę polskich obywateli, którzy publicznie popierali morderstwo Kirka. Nakręcanie kulturowych konfliktów na pierwszy rzut oka wydaje się bezsensowne, bo nie przynosi nic dobrego społeczeństwu, ale niestety tak naprawdę wpisuje się ono w logikę ekonomii uwagi, której to właśnie gniew jest najszybciej i najskuteczniej rozchodzącą się emocją. Mechanizm ten zadziałał kilka lat temu po śmierci George'a Floyda i działa również dzisiaj. Ten klip był naprawdę dobry. Nie zapomnij wpaść na główny kanał Nie wiem, ale się dowiem, by zobaczyć jego pełną wersję. Dołącz do społeczności Filar, inicjatywy od mężczyzn dla mężczyzn. Możesz znaleźć tam mnie, w pełni bezpłatną pomoc psychologiczną i wiele więcej. Wpadnij po białko oraz witaminy naszego partnera K F D i złap rabat z kodem nie wiem pięć.